Proszę, to był film, tak?
Mhm.
Film, film, film. Dzień dobry, z tej strony Adam Stanisław Czeczetkowicz z Polskiego Centrum Dialogu Narodowego oraz Komitetu Obywatelskiego Podlasie XXI wieku. Jesteśmy w Hajnówce. Idziemy do bardzo dobrej piekarni Marcinek. Tu mamy kościół. Do tego kościoła zawsze szły demonstracje propolskie, takie patriotyczne. No, Hajnówka jest mała, więc tutaj zgubić się raczej nie da. Idziemy i tu idziemy do takiej ładnej, fajnej cukierni, piekarni, w której można sobie usiąść i coś zjeść. Turystyka na własną rękę. Polecam. Lody włoskie. To wszystko tu jest. Wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy. Tak to wygląda. Sekacze, lody, popcorn, na to czekolada, czekolada na gorąco, lody włoskie, szejki i to wygląda tak. Idziemy, idziemy. Odpiwki, ciasta i takie to specjały są tu. Pozdrawiamy. Tak. Tak, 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 tak. Tak. Tak.